Ewangelia Jana, rozdział pierwszy, werset ósmy. Nie był on tą światłością, ale przyszedł, aby świadczyć o tej światłości. O co chodzi w tym wersecie? No, o Jana Chrzciciela. Cały kontekst jest taki, że był człowiek posłany od Boga, któremu było na imię Jan. Przyszedł on na świadectwo, aby świadczyć o światłości, o której, której, o której już wiemy. Tą światłością jest Jezus, który sam o sobie później powie, ja jestem światłością świata, ponieważ ja jestem życiem, a życie jest światłością ludzi. Okej, czemu Jan musi powiedzieć, już, bo rozumiesz, Ewangelia Jana jest pisana długo po tym, jak in, nie tylko Jezus, Jan Chrzciciel żył, Jezus żył, zmartwych, umarł, zmartwychwstał, ale długo po tym, jak inne Ewangelie są napisane. No między innymi z Dziejów Apostolskich czytamy, że lata po działalności Jana Chrzciciela wciąż niektórzy trwali w nauczaniu Jana Chrzciciela i niewiele wiedzieli o Jezusie oraz niewiele wiedzieli o wszystkim, co Jezus uczynił, nie wiedzieli o Duchu Świętym i tak dalej. Ale nawet za czasów Jana Chrzciciela, nawet Jezus, okay, tuż po jego śmierci najprawdopodobniej zwraca Żydom na to uwagę, że mieszają świadka światłości ze światłością. I dlatego Jan Chrzciciel nawet wiele lat później mówi, uważajcie na to. To był wielki człowiek, to był wspaniały prorok, największy prorok. Sam Jezus powie, że największy z proroków, ale nie mieszajcie nawet najpotężniejszego z potężnych Bożych ludzi z Synem Bożym, który zstąpił z nieba i tylko wyglądał jak jakikolwiek inny człowiek, ale był Bogo człowiekiem. Jezus w Ewangelii Jana w piątym rozdziale czytamy, że dokładnie to wyrzuca Żydom, że chociaż oni go zapytali, czy ty jesteś tą światłością, która miała się objawić, i on powiedział, że nie, nadal niektórzy Żydzi, nawet będąc w opozycji choćby tylko do Jana Chrzciciela, i tak woleli się wyłącznie jego trzymać, niż tego, i przy, niż przyjść do tego, na którego on, Jan Chrzciciel, wskazywał. Spójrz, to jest Ewangelia Jana, piąty rozdział, wersety od trzydziestego trzeciego do trzydziestego piątego. Jezus mówi tak o Janie. Wy posłaliście do Jana, a on dał świadectwo prawdzie. Lecz ja nie przyjmuję świadectwa o człowieka, ale mówię to tylko po to, abyście wy byli zbawieni. I teraz trzydziesty piąty werset, kluczowy. On był płonącą i świecącą lampą, a wy chcieliście do czasu radować się w jego światłości.
Jezus, zwróć uwagę, nie przeczy, że ludzie potrafią być dobrzy, że ludzie potrafią być etyczni, moralni, mieć, mówić prawdę w jakiejś kwestii, tak jak Jan Chrzciciel, a więc mieć jakiś rodzaj światła. I Jezus mówi, on miał światło. Tylko zrozum, ludzkie światło, światło ludzkiej dobroci, mądrości, poznania, przykładu, jaki możemy od kogoś wziąć. Ludzkie światło, światło człowieka jest ograniczone i skończone. I dlatego Jezus mówi, czy nie rozumieliście, że w takim świetle można trwać jedynie do czasu, jedynie do pewnej granicy? Bo jest tylko jedna światłość, która jest nieskończona, której ciemność nie ogarnia, która nigdy nie zgaśnie, nigdy się nie kończy, nie ma żadnych granic. I tą światłością jestem ja, mówi Jezus. Zatem, kiedy nam zwraca na to uwagę Jan Chrzciciel w ósmym wersecie, Jan Ewangelista, że Jan Chrzciciel nie był światłością, a jedynie przyszedł świadczyć o światłości, zwróć uwagę, światłość mówi o Janie Chrzcicielu, on był kagankiem. Ale rozumiesz, tylko po to, żeby dać zupełnie oślepionym ludziom znać, idźcie tam, patrzcie tam, aby oni przyszli do właściwej światłości, światła, które jest źródłem wszystkiego innego, co może zaświecić. Teraz e, Jan Ewangelista mówi, nie mylcie więc nawet tak potężnego kogoś jak Jan Chrzciciel, nie porównujcie go nawet, bo on sam mówił, nie ma żadnego porównania z Jezusem. Dlaczego jednocześnie to jest ważne dla nas dzisiaj? Bo nie tylko to jest istotne, kiedy czytamy Biblię. Widzisz, bo my dzisiaj dokładnie to samo robimy z ludźmi, których znamy, których cenimy, których szanujemy, których poważamy w ciele Chrystusa. I nadal nie chodzi o to, żeby nikogo nie szanować, nie cenić, nie poważać, ale abyśmy zawsze pamiętali o tej cienkiej granicy, rozumiesz? W ramach której my rozpoznajemy w kimś światło. Biblia mówi bardzo dobrze, Jezus sam powiedział, oczywiście, On był światłem. Jan Chrzciciel był, ale trwanie, ogrzewanie się, rozumiesz, czerpanie z tej światłości, z tego kaganka, którym był Jan Chrzciciel, jest ograniczone i musiało się skończyć. Zatem i my dzisiaj powinniśmy to rozumieć, że jakikolwiek człowiek, którego znamy, którego cenimy, w, w relacji, z którym odkrywamy, że wow, może być przykładem pod takim czy pod innym względem, pamiętaj, każdy taki człowiek o tyle tylko może mieć światło, o ile ma je od Jezusa. A zatem nawet kiedy się cieszymy i dziękujemy Bogu za braci i siostry w wierze, którzy są wzorami, którzy są przykładami, nadal O tyle tylko oni są przykładem, o ile my, czerpiąc z ich życia, z przykładu ich życia, inspirujemy się do jeszcze lepszej relacji z Jezusem. Rozumiesz, żaden z tych prawdziwych braci i sióstr, tak zwanych generałów wiary, nie zrobiłby z siebie bożka, idola. To my robimy z takich ludzi idoli, często mówiąc, że ale to są świadkowie wiary. Mm. Nie rób ze świadka Chrystusa, świadka wiary, kogoś, kto daje ci przykład życia, ty w swoim sercu, kogoś większego niż ten człowiek naprawdę był. Oddaj chwałę Jezusowi za każdym razem, kiedy zachwyca cię coś w innym człowieku. Sam Jezus uczcił Jana Chrzciciela, ale dokładnie tylko na tyle, na ile Jan Chrzciciel zasługiwał. Jezus jest prawdą. Tylko Jezus. On sam wystarczy.